Nowoczesna hala z nawiązaniem do tradycji bytomskiego hokeja. Lodowisko przy ulicy Pułaskiego nosi już oficjalnie imię Braci Nikodemowiczów. To właśnie Emil i Tadeusz stworzyli potęgę hokejowej Polonii Bytom.
Docenili naszą pracę tutaj i wkład w tą drużynę, która odnosiła sukcesy dla naszego miasta i dla klubu Polonia.
Było jakieś wzruszenie?
No był troszeczkę, był to miły, wie pan. Ja już mam osiemdziesiąt cztery lata blisko, także zawsze to miłe.
Do tej pory bytomskie lodowisko nieoficjalnie było nazywane Stodołą, ale władze miasta postanowiły nadać mu nową nazwę i poprosiły o pomoc mieszkańców. Spośród propozycji internautów jury wybrało właśnie legendarnych szkoleniowców, braci Emila i Tadeusza Nikodemowiczów, a miejscy radni podjęli już w tej sprawie uchwałę.
Miałem przyjemność pracować czy być podopiecznym panów Nikodemowiczów. Druga połowa lat osiemdziesiątych wchodziłem do drużyny seniorów, do pierwszej drużyny. Lata świetności, lata sukcesów klubu Polonia Bytom. I jako młody człowiek trafiłem do pierwszej drużyny, także myślę, dużo się nauczyłem, jak na te czasy. Był to profesjonalnie zorganizowany klub, profesjonalna drużyna. Ja myślę, że takich nikt tak nie pracował w tych czasach, jak, jak pracowało się w Bytomiu i to zasługa tych panów.
Bracia Nikodemowiczowie urodzili się we Lwowie. Obaj od dziecka kochali hokej i zaczynali karierę w bytomskiej Polonii. Starszy z braci Emil grał także między innymi w Piaście Cieszyn czy Górniku Katowice. Młodszy Tadeusz przez całą karierę związany był z Bytomiem. Najpierw jako zawodnik, a później jako trener.
Budowałem ten zespół od zera, prawda? Oparłem go na zawodnikach Polonii Bytom. Najpierw juniorzy nasi weszli do Lidzy Centralnej, kiedy byłem trenerem juniorów. Potem z tej grupy dużej zaczęliśmy budować pierwszą drużynę. W siedemdziesiątym ósmym, siedemdziesiątym dziewiątym brat mój przyszedł z Beldonu do Polonii. I wtedy już zaczęliśmy w dwójkę bardzo mocną pracę tutaj.
Wtedy nadeszły złote czasy dla hokejowej Polonii. Najpierw awans do pierwszej ligi i wicemistrzostwo kraju, a później sześć tytułów mistrza Polski oraz finał Pucharu Europy.
Kilka pokoleń zawodników trenujących w Polonii Bytom wychowało się na ich myśli szkoleniowej i mam nadzieję, że to będzie bardzo dobra kontynuacja dla przyszłych pokoleń.
Czy coś z tej myśli szkoleniowej zostało w dzisiejszej Polonii?
Przyzwyczajenie do ciężkiej pracy i potraktowania to jako jednego z elementów szkoleniowych dla hokeistów.
Dzisiejsza drużyna będzie miała też coś, czego brakowało zespołowi braci Nikodemowiczów – nową halę lodowiska.
Mimo wielkich sukcesów bytomska Polonia przez lata musiała grać w Stodole, choć był już nawet projekt nowej hali.
Nie byliśmy w stanie jej wybudować, mimo że drużyna grała świetnie i w pucharach Europy, i tyle mistrzów Polski, i wicemistrzów, ale jakoś się nie udało. I dlatego pełna zasługa jest ekipy teraz tej.
Nowoczesna hala lodowiska imienia Braci Nikodemowiczów zostanie oddana do użytku jeszcze w tym roku.